Gdzie ja jestem? Cześć! Tak nie przewidzieliście się, nagrywam filmik po dość długiej przerwie, bo mam ferie. W ogóle piszcie, kiedy macie ferie, bo jestem ciekawa. No i witam Was w tym oto tagu. 100 pytań w 10 minut, nie na odwrót. I tak jak wskazuje sama nazwa tego filmiku, tego tagu, trzeba odpowiedzieć na 100 pytań w ciągu 10 minut. I wątpię, że mi się uda, więc nastawiam sobie ten stoper i będę czytał pytania z jakiejś tam strony. Więc start. Okej. Jeśli miałbyś zjeść pyszną kolację z osobą znaną, żyjącą lub nie, to kto by to był i dlaczego? No więc pewnie Angelina Jolie, aktorka, jeżeli nie wiecie, lub J.K. Rowling, czyli moja ulubiona pisarka, no bo to są takie osobistości, z którymi bym miał na pewno dużo tematów do poruszenia. 2. Lubisz czytać książki? Jeśli tak, podaj kilka tytułów swoich ulubionych i ich autorów. Więc Harry Potter, wiadomo, J.K. Rowling i Pamięć Niegrzecznego Psa i nie pamiętam nazwy. <laughs> W sumie dużo książek lubię, dużo czytam, więc trudno wybrać mi tylko parę. 3. Jeśli mógłbyś zwiedzić 3 miejsca na ziemi, to jakie by to były państwa, miasta? Masz nieograniczoną ilość pieniędzy. No więc na pewno USA, Floryda albo Miami, w sumie <laughs> trudno stwierdzić. Hiszpania. W Hiszpanii Majorka. Albo Szwajcaria, tak, góry w Szwajcarii, taki mały domek w górach, taki drewniany, wiecie, w Szwajcarii, te piękne widoki. Idealne <laughs> miejsce, moim zdaniem. Jaki styl ubierania się preferujesz? Każdy, mi się tam wszystko podoba. Znaczy prawie. Jakiej muzyki słuchasz? Podaj kilka wykonawców, kilka zespołów. No, ja po prostu słucham tego, co mi wpadnie w ucho. No, jakiegoś LP, Selena Gomez, nie wiem, One Direction, pozdrawiam. <laughs> <clears throat> Nie wiem, jakiś Justin Bieber nawet, nie wiem, jeżeli mi się spodoba piosenka, zależy po prostu co leci w radiu, to... No. Czy śledzisz na bieżąco trendy? Nie. Ulubiony deser? Tiramisu. Ulubiony sport? Koszykówka. Jakie masz plany na przyszłość? Chcę zostać albo reżyserem, albo napisać książkę, albo architektem wnętrz, albo jakimś scenografem, albo jakimś charakteryzatorem. <clears throat> No, zależy. Jeszcze nie wiem, mam tyle planów i <laughs> nie wiem, nie mogę jeszcze się zdecydować. Mam jeszcze dużo czasu, więc spoko. Na to.
Trzy życzenia do złotej rybki. Żebym był szczęśliwy, żebym był zdrowy i żebym spełnił swoje marzenia. Co? Nie, sorry. Jakie przedmioty szkolne najbardziej lubisz, a jakie wręcz przeciwnie? Ja najbardziej lubię polski i przyrodę, a po prostu nienawidzę angielskiego i matematyki. Co cenisz sobie u innych ludzi? Szczerość i to, że można im zaufać, no przynajmniej niektórym. Wybaczyłbyś zdradę? Nie, ja bym już raczej nie mógł zaufać takiej osobie. Czym jest dla Ciebie miłość? No więc ja raczej nie wierzę w taką miłość damsko-męską, ale raczej taką rodzinną. Co robisz w wolnym czasie? Wszystko i nic, tak w sumie. Przerabiam filmiki, nagrywam filmiki, czytam książki, oglądam filmy. Na pewno się nie uczę. Gram w grę też. Jaką książkę przeczytałeś ostatnio? No więc wczoraj zacząłem czytać moją lekturę, czyli Bracia Lwie Serce. No już się zaczyna smutno, więc jakoś mi się niekoniecznie podoba, bo ja nie lubię takich smutnych książek. Jaka jest Twoja ulubiona pora roku i dlaczego? Ja lubię wszystkie pory roku, bo wszystkie są piękne i wyjątkowe. Czym według Ciebie szczęście? Szczęście to rodzina, zdrowie i spełnianie marzeń, tak jak już mówiłam. Jakie jest najsilniejsze uczucie na ziemi? Przyjaźń, moim zdaniem przyjaźń. Twoja ulubiona postać fikcyjna, na przykład wampir, wilkołak, uzasadnij dlaczego. No więc Harry Potter. <laughs> No bo wiecie, to jest Harry Potter po prostu. A jak tak oprócz Harry'ego Pottera to jakiś wampir na przykład. Koty czy psy? Koty i psy. <laughs> Chociaż w sumie troszeczkę bardziej kotki. Gdybyś miał mieć jedną magiczną moc, jaka by ona była? Więc nie wiem, albo teleportowanie, albo taka mądrość, wiecie, że wszystko się wie. Twój ulubiony aktor, aktorka i dlaczego? Aktor to Jim Carrey, aktorka to Angelina Jolie, no bo po prostu dobrze grają. Jaki masz telefon? Samsung Galaxy Core Plus. Czy masz najlepszego przyjaciela? Mam, Felka. Jakie kraje zwiedziłeś? Ojej, no ich jest tak dużo. Niemcy, Hiszpanię, Włochy, Austrię, Francję. Byłem też, jak byłem mały, <laughs> ale byłem w Barcelonie. No, dużo ogólnie miejsc, na pewno wszystkich nie wymieniłem, bo nie pamiętam wszystkich, no ale no sporo. Ulubiony napój. Nie wiem, ja lubię wszystko. Prawie wszystko. Ulubiony film i serial. Więc serial to CSI Kryminalne Zagadki Miami, a film to wiadomo Harry Potter. Ulubiona potrawa. Ja tam lubię wszystko, niczym nie wybrzydzę, nie? <laughs> Gdybyś miał zagrać w jakimś filmie, jaki by to był? Harry Potter, wiadomo. Jak wyobrażasz sobie niebo jak piekło? No, niebo wiadomo, raj, można tam robić wszystko, a piekło, no to wiadomo, męczarnia. Jakie masz motto życiowe? Dążyć do swoich marzeń, do swoich celi. Z czym kojarzy ci się słowo incepcja? Nie wiem. <laughs> Czym dla ciebie jest muzyka? Częścią mojego życia, mojego dnia. Jakie zdolności nadprzyrodzone posiadałby twój wymarzony bohater fantasy? Czarowanie. Co jest dla ciebie w życiu najważniejsze? Szczęście. Lubisz spędzać czas z rodziną? Tak, kocham. Wolisz samotność czy towarzystwo innych ludzi? Towarzystwo, jestem towarzyską osobą. Ulubiona piosenka Lost on You LP. <clears throat> Żelki czy cukier? Cukierki. Żelki. Ile masz luster w pokoju? Jedno. Pepsi czy cola? Cola. Jakiego koloru masz dywan w pokoju? Szary. O której godzinie się urodziłeś? 20:21. Zgubiłeś się kiedyś w supermarkecie, jak byłeś mały? Nie. Ulubiony bohater z bajki? Scooby-Doo? W jakiej śpisz pozycji? Na znak. Twoje hobby? Granie w gry. Jak często wychodzisz na zakupy? Zależy. Na co zwracasz uwagę u innych youtuberów? Na jakość filmu i na ciekawość tych filmów, na oryginalność. <clears throat> Co cię wkurza u młodszych? To, że nie wszystko kapują. <laughs> Malujesz się? Nie, bo jestem chłopakiem. Lubisz konie? Lubię, ale bez przesady. Byłeś kiedyś na kolonii? Nie. Kogo kochasz? Nikogo. Jak nazywa się twój najlepszy przyjaciel? No, wiadomo, Felek. Ile czasu zajmuje ci obrobienie filmiku? Zależy od długości filmiku, no, godzinę na pewno. W jakim województwie mieszkasz? W Wielkopolskim. Co ostatnio kupiłeś? Bluzkę? Jaką masz w obecnym momencie fryzurę? Nie mam włosów. <laughs> Wolisz pisać czarnym czy niebieskim długopisem? Niebieskim. Jaka jest twoja ulubiona data? Uzasadnij. No, 8 września, bo to moje urodziny. Ale lubię jeszcze 24 grudnia, wiadomo, święta. Wigilia. Najfajniejsze wspomnienie z wakacji. Ojeny. Wszystko, wszystko, wszystko było super w wakacje. Kolor ścian w pomieszczeniu, w którym się znajdujesz. Biały. Ulubione warzywo. Brokuł. Ulubiony napój. Mówię, lubię wszystko. Ulubiony owoc. Czereśnie. Co znajduje się po twojej prawej stronie? Laptop, z którego czytam pytania. Jaka liczba dominuje w twoim numerze telefonu? 5.
Czy znalazłeś się kiedyś w sytuacji, w której nie mogłeś wydusić z siebie ani słowa? Jeśli tak, to w jakiej? Nie, nie było tak. Spodnie czy spódnica? Spodnie, bo jestem chłopakiem. Znalazłeś 50 zł na ulicy. Na co je wydajesz? Odkładam sobie kiedyś coś, zbiorę i kupię. Sieć, w której masz telefon Orange. Nie! <laughs> Słuchajcie, minęło 10 minut i nie zdążyłem. Doszłem do 73 pytania, więc brakowało tak niewiele. No, ale już nie zdążyłem. Niestety. <laughs> Ale potraktujmy to jako taki mini Q&A i odpowiem na resztę pytań po prostu już nie na czas. Jak wiecie, jestem z tego słaby, jak widać, bo tego nie zrobiłem. Niestety, wyzwanie nieudane. Więc dalej. Czy masz na sobie coś srebrnego? Jeśli tak, to co? Nie mam. Wiem, teraz zrobimy. Ustawię sobie dodatkową minutę. I zobaczymy, czy zdążę odpowiedzieć na resztę pytań w jedną minutę. Okej. Okay. Start. Będzie dodatkowe wyzwanie. Czy przed tobą znajduje się coś czerwonego? Jeśli tak, to co? Nie, nic się takiego nie znajduje. Czy nadużywasz jakiegoś słowa? Nie. Czy jesteś w związku? Nie. Czy potrafisz śpiewać? Nie. Znaczy, tak, ja pięknie śpiewam. Czy napisałbyś kiedyś wiersz? Czy napisałeś kiedyś wiersz? Nie. Nie umiem pisać wierszy. Czy farbowałeś kiedyś włosy? Nie mam włosów. Jakie jest twoje ulubione wspomnienie z dzieciństwa? Wszystko. Szczególnie z przedszkola. Czy masz zwierzątka? Jakie imiona? O jeny. No więc mam trzy koty, Mańka, Sylwka i Małą i dwa pieski, Suzy i Sara. Wolisz pisać na papierze w kratkę czy w linię? W kratkę. O nie. W minutę przeczytałem 10 pytań. Więc spróbujmy jeszcze jedną minutę i zobaczymy, czy do końca dam radę. Oby. Fajnie by było. Dobra, <clears throat> dalej. Czy byłeś kiedyś za granicą? Jak tak, to gdzie? Tak, byłem już, wymieniałam to. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski, czarny. Wszystkie w sumie lubię. Czy wiesz, co to jest Trainspotting? Nie wiem, coś związanego ze sportem. <laughs> Na pewno. Trzy ulubione piosenki. O nie. Lost on You.
Bo jak nie my, to kto? I jutro znowu będzie pomidorowa. No. Ulubione trzy filmy spośród ulubionych. O Harry Potter. Jak zostać kotem. I Sing, <laughs> na którym byłem wczoraj w kinie. Jestem na 88 pytaniu. I zauważam, że tu się niektóre powtarzają. Dobra, damy jeszcze jedną minutę i obiecuję, że ja to zrobię. Jeżeli tego nie zrobię, możecie mnie odsubskrybować. Więc muszę się streścić. Jaki masz kolor włosów? Nie mam. Góry czy morze? Góry. Jak chciałbyś mieć na imię? Tak jak mam, czyli Stworek. Co dzisiaj robiłeś? Byłem na półkoloniach w szkole. Czego ostatnio szukałeś w google.pl? Ostatnio szukałem pytań do tagu 100 pytań w 10 minut. O której kładłeś się spać? Kładziesz się spać. Zależy. Raczej późno. Czy w twoim pokoju znajduje się ramka ze zdjęciem? Tak. Ulubiona potrawa. Lubię wszystko, jak już mówię. Brunetki czy blondynki? Nie pogardzę ani tym, ani tym. <laughs> Nie no, po prostu lubię i brunetki, i blondynki. Ulubione państwo. USA. No, Stany. I setne pytanie. Czy na wszystkie pytania odpowiedziałeś szczerze? Tak, całkowicie szczerze. Ale nie zdążyłem niestety w tyle. Ale przynajmniej mnie nie odsubskrybujecie, bo te ostatnie już zdążyłem odpowiedzieć w minutę. Haha. Także jestem zadowolony, bo jeszcze mi zostało parę sekund. O nie, ja się tu odbijam, nie podoba mi się to. Oh my god. No i pipu pipu. <laughs> Także mam nadzieję, że ten tag wam się podobał. Niestety mi się nie udało go zrobić. Niestety, niestety. A jakoś da się przeżyć z tym faktem. No i do zobaczenia w następnych odcinkach, znaczy filmikach. I muszę się pogodzić z przegraną. A teraz zapraszam Was do obejrzenia poprzednich filmików i pa pa! Łapka! Oh my.